Czy wyrzekasz się szatana, dziecko? Czy wyrzekasz się wszystkich jego spraw? W języku niemieckim brzmi to nawet lepiej. Verlocken!
Zaczął diabeł jak wścieknięty atakować, bo słucha techno, metalu, czarnego roka, słucha techno, metalu, czarnego roka, słucha techno, metalu, czarnego roka, słucha techno. To dopiero poznałem tego smoka.
Twardy i miękki New Age, zakazany owoc ciągle wisi, wisi, wisi nad mą głową. Zakazy i nakazy kierują ciągle tobą. Nie rozumiesz tego nic, co oni pierdolą, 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 co oni pierdolą.
Zaczął diabeł jak wścieknięty atakować.
Techno, rock, blues i grajmy, rozsadza ci dynkę od moich panczy. Jak wścieknięty diabeł tańczysz, tak jak prawdziwy Albańczyk. Ojcze, proszę, zatańcz z nami, ksiądz Natanek rzuca habit, wiesza w kółko i kręci się na bani, jak prawdziwy chrześcijanin.
Ja wyglądam tak jak diabeł, przed mym panem na kolana klękam w imię Ojca, Syna, Ducha Świętego, Amen. Moim orężem jest ta piosenka.
Wścieknięty diabeł, poznałem tego smoka, do dnia dzisiejszego z nim bujam się. Od hip-hopu aż po czarnego rocka, jara mnie jego anielski śpiew. Twardy i miękki New Age, zakazany owoc ciągle wisi, wisi, wisi nad mą głową. Zakazy i nakazy kierują ciągle tobą. Nie rozumiesz tego nic, co oni pierdolą. Twardy i miękki New Age, zakazany owoc ciągle wisi, wisi, wisi nad mą głową. Zakazy i nakazy kierują ciągle tobą. Nie rozumiesz tego nic, co oni pierdolą, co oni pierdolą, co oni pierdolą, co oni pierdolą, co oni pierdolą.
Zaczął diabeł jak wścieknięty atakować.
Nie pij, nie jedz, nie oddychaj, bo cię piorun strzeli. Siarczysty, ognisty, nie, nie, nie z tej ziemi. Nic złego się nie stanie, bo nic złego się nie dzieje. Słuchajcie głosu serca, a nie kazania w kościele. Szukacie diabła, to zapraszam do garażu, to muzyczne piekło, tam potnę ci ryj. A jak ci się znudzi i ładnie poprosisz,
to doktor Popek będzie cię szył.
I pójdziemy na koncert, najebać ci grubo, najebać ci wódą, aż polecą łzy. Zobaczysz tam na scenie wielkiego smoka, Mateo, który zrobił ten beat. Ja wyglądam jak przeklęty, on nawija jak jebnięty. Ksiądz i jego chore teksty, tematem mojej piosenki. Chciałbym, ojcze, sobą jebnąć koks do nosa, razem byśmy ugotowali krak. Poszli razem na kurwy jebali bez kondona. Rapa pa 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 ra pa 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 pa. Twardy i miękki New Age, zakazany owoc ciągle wisi, wisi, wisi nad mą głową.
Zakazy i nakazy kierują ciągle tobą, nie rozumiesz tego nic, co oni pierdolą. Twardy i miękki New Age, zakazany owoc ciągle wisi, wisi, wisi nad mą głową. Zakazy i nakazy kierują ciągle tobą, nie rozumiesz tego nic, co oni pierdolą, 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 co oni pierdolą.
Zły przybrał dzisiaj nowe imiona, jak na przykład samorealizacja czy wolność osobista, co prowadzi do zboczeń, takich jak związki partnerskie lub in vitro!